Cześć, w dzisiejszym filmiku zrobimy sobie cage tour. Yy, pokażę klatkę, jaką mają moje świnki, tak? Które aktualnie siedzą sobie w domku. Yy, no więc tak, mam klatkę, może zacznijmy od tego, że mam klatkę yy, metr na pięćdziesiąt centymetrów, ale będę zmieniała ją na klatkę Cavia Creative. Na razie dwa na trzy, dwie na trzy kratki. Ale to jeszcze nie, no bo jak widać na razie są dosyć małe świnki i, i nie potrzebują. I tak, co do podłoża. Używam takich podkładów jednorazowych marki Seni. I tak wiem, że nie są one najlepsze jako jedyne podłoże dla świnek, ale mogę Was poinformować, że dry bed już idzie, dlatego no, no będzie, ale jeszcze trzeba chwilę zaczekać po prostu. Tak, świnki? Yy, I ja im to i tak dosyć często wymieniam i tak zaczynają robić na kuwetę, znaczy Benia jest grzeczna i robi na kuwetę. Tofi, no jak widać. I tak, one tutaj miały taki domek, który mi się nie podobał, no nie ukrywam. Ojeju, ona się przeciąga, jakie to było urocze i się, o Boże! O Boże! Yy, no i dobra, wracając. No i wziąłem taki kocyk szary, yy, mały. Upchałam do tego domku. Ogólnie, jakbyście chcieli jakiś filmik, jak udekorować klatkę dla świnek albo coś takiego, no to piszcie w komentarzu, ja chętnie takie coś zrobię. I wziąłem ten kocyk, tak poprzyczepiałam, tutaj mają taką półeczkę jakby, znaczy takie pudełko. I tutaj sobie wchodzą, zeskakują, wskakują, tu mają mięciutko. I tam mają taką jadalnię. Aktualnie miseczka jest pusta, bo wszystko zjadły. A tutaj mają takie zadaszone takimi yy, powycinanymi koszulami, skrawkami koszul. Mama zrobiła dla moich sióstr do jakiejś tam kawiarenki czy coś. No i one się tym nie bawiły, no to ja sobie to wzięłam. Mają tutaj tak zadaszone. Uwielbiają sobie tam siedzieć, skaczą na tym, popcornują, więc są zadowolone. Tak, jestem znowu i nawet Benia wyszła i się myje, jakie to jest urocze. Poczochrała się cała. No i tak, i mają tutaj ten dom, tą, tą jadalnię, tak jakby. Oczywiście ona jeszcze długo nie będzie, bo one strasznie, no co, no strasznie szybko rosną i no niedługo nie będą mogły tam stać. O, a tą norkę mają tam niezbyt głęboką, nie ma tam zbyt głęboko, ale mają tam zacienione i też tam lubią sobie spać. Ojoj, cała jesteś w papryce. Yy, tak, tutaj mają też taką chorągiewkę, Benia i Tofiś. Miały wszędzie te takie, yy, takie chorągiewki, ale stwierdziłam, że wolę dać im to wszystko na, yy, na pięterko tam, żeby miały zacienione. Yy, no i tutaj mają. Mają tutaj poidełko, takie tanie z Trixie, <laughs> chyba z Trixie, no nie wiem, jakieś takie zwykłe. Pierwsze lepsze ze sklepu.
Yy, a tutaj jest kuweta. Boję się, że ona będzie za mała, jak one dorosną. To jest taka też zwykła kuweta z Trixie. Yy, mają kulkę na siano. I tak, ta kulka jest na siano na tyle mała, że one nie wsadzą tam łebka. Ja wiem, że futerko na łebku i tak dalej i... No, kichnęła, oj, oj. Że one są tam mniejsze, mają te główki, ale spokojnie, one tam nie wsadzają głowy, nawet nie próbują. Są zbyt leniwe. Yy, no i co? No i ta klatka wygląda tak trochę bardziej z daleka, może ją pokażę. W sumie to wygląda tak. Tak, tam jest papryka. Piękna papryka. Yy, no i tutaj sobie mieszkają, łażą po tym domku. Yy, taki minus tego kocyka, bo on jest tutaj przyczepiony takimi drucikami zawiązany, przez co on jest dobrze zaczepiony, naprawdę. Tylko że one wchodzą przez te dziurki i tam wędrują pod tym. Oczywiście yy, potem wychodzą, po prostu wchodzą do tego domku. Yy, no ale to jest denerwujące, bo nagle patrzę, a tu nie ma świnek. No, ostrość. No i co? No i o właśnie Tofi sobie je sianko. To by było chyba na tyle, bo no co tu jeszcze mogę dużo mówić. Tak wygląda ich klatka. Tutaj ma jeszcze z góry otwierana jest. Chociaż z góry ich to tak do sprzątania bobków. Bo no staram się je wyciągać z tych bocznych tutaj okienek, które są na razie wiecznie otwarte, bo yy, nie wychodzą, nie umieją nawet. Ale przypuszczam, że niedługo trzeba będzie to zmienić, no bo rosną dziewczyny. O, brwi widać, Beni. Tak. O. No i to by było chyba na tyle. Jeżeli ktoś to ogląda, jak ktoś to w ogóle będzie oglądał, to napiszcie mi... Oj, oj, oj. To napiszcie mi, jaki filmik chcielibyście następny. No bo mam dużo pomysłów, ale nie wiem, co, za co się wziąć pierwsze. Tak? Powiecie papa? No, świnki też mówią papa, więc dziękuję za oglądanie i pa, pa.